Witam bardzo serdecznie wszystkich zainteresowanych rozwojem osobistym i skutecznymi metodami terapeutycznymi. Ja nazywam się Izabela Konwińska i zajmuję się terapią regresywną oraz hipnoterapią. Szczególnie terapia regresywna jest taką moją fascynacją i właśnie o niej chciałabym dzisiaj Wam opowiedzieć. To jest mój pierwszy materiał, tak więc z założenia chciałabym, żeby był krótki, zwięzły i przedstawiał takie podstawowe informacje. Tak więc niektóre aspekty zostaną opisane dosyć, omówione dosyć hasłowo. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, ponieważ tych materiałów wchodzących głębiej w szczegóły będzie więcej. Co to jest terapia regresywna? Otóż terapia regresywna jest to alternatywna, holistyczna forma terapii. Holistyczna, czyli uznająca, że ciało, umysł i emocje człowieka stanowią jedną całość, ściśle na siebie oddziałują, w ramach której to terapii jesteśmy w stanie szybko i skutecznie przepracować dowolne wyzwanie emocjonalne, a także jakieś symptomy somatyczne, które nie mają medycznego uzasadnienia. Istotą tej terapii jest to, że cofamy się, regresja, czyli cofamy się do źródła problemu, do przyczyny problemu i przepracowujemy właśnie te przyczyny. W odróżnieniu od wielu modalności terapeutycznych, nie wszystkich, ale wielu, nie zajmujemy się łagodzeniem symptomów, zarządzaniem tymi symptomami, tylko raczej właśnie naszym celem jest odkrycie przyczyny naszego problemu. Posłużę się tutaj taką metaforą. Wyobraźcie sobie, że przychodzicie do domu i z kranu leje się woda i cała podłoga jest zalana. Od czego zaczynamy? Od tego oczywiście, żeby zakręcić kran. Jeżeli zaczniemy usuwać wodę z podłogi bez zakręcenia kranu, będzie to mało logiczne i mało skuteczne działanie. I to właśnie robimy w ramach terapii regresywnej. Zakręcamy kran, czyli usuwamy przyczynę problemu. Wiem, że niektórzy z Was pewnie zareagują w taki sposób, ale po co mi to grzebanie się w przeszłości, czy nie lepiej odciąć wszystko grubą kreską, żyć tu i teraz, patrzeć w przyszłość. Wszystko fajnie, tylko to niestety nie tak działa. Jeżeli mamy jakiś głęboko nieuświadomiony konflikt wewnętrzny, szczególnie jeżeli jest trauma, o której na pewno opowiem w oddzielnym materiale, wtedy To coś, im bardziej będziemy to wypierać, im bardziej będziemy temu zaprzeczać, tym bardziej to coś będzie nas sabotowało, a my będziemy bić głową w mur. No dobrze, i niektórzy z Was również mogliby zareagować tutaj w taki sposób, no dobrze, jest to logiczne, dlaczego więc nie jest to na porządku dziennym, dlaczego tak się nie robi, odnaleźć przyczynę problemu i poradzić sobie z nią. Otóż dlatego w moim odczuciu, że zrobienie tego z takiego poziomu świadomego, z poziomu racjonalnej rozmowy jest niezwykle trudne, jeżeli nie niemożliwe. Jak robimy to w ramach terapii regresywnej? Otóż terapia regresywna przeprowadzana jest w zmienionym stanie świadomości, zwanym również płytkim transem hipnotycznym albo stanem głębokiej relaksacji. Chciałabym Wam teraz tylko i wyłącznie powiedzieć, że jest to stan jak najbardziej naturalny, bezpieczny, taki, w którym przez cały czas jako klient w trakcie sesji macie kontrolę nad tym, co się dzieje. Jest to taki stan specyficzny, który osiągamy między innymi w trakcie medytacji, w trakcie którego uciszamy ten racjonalny umysł, uzyskujemy lepszy wgląd w siebie, uzyskujemy lepszy dostęp do naszych wewnętrznych zasobów, do naszych wspomnień. To wszystko zaczyna inaczej chodzić, tak? Inaczej działać. Właśnie dlatego terapia regresywna może być tak skuteczna. No dobrze, no i co się dzieje w trakcie takiej sesji, kiedy już klient jest zrelaksowany, ma ten wgląd w siebie i terapeuta prostymi pytaniami zadaje pytanie, gdzie leży źródło naszych problemów. Otóż bardzo często podświadomość poprowadzi nas do jakiejś konkretnej sytuacji z dzieciństwa. Być może tę sytuację zapomnieliśmy, a może nawet ją pamiętamy, ale nie zdawaliśmy sobie sprawy z tego, że miała ona dla nas aż tak istotne znaczenie. Ale często bywa też tak, że podświadomość zapytana o źródło problemu poprowadzi nas do takiej abstrakcyjnej opowieści o pewnym życiu, z początkiem i końcem, z narodzinami i śmiercią, z wszystkim tym, co pomiędzy, z całym ciągiem przyczynowo-skutkowym. Ta opowieść o życiu będzie często osadzona w jakichś konkretnych realiach historycznych. My nazywamy tę formę regresji regresją do przeszłego wcielenia. I tutaj od razu takie zastrzeżenie. Nie trzeba być wyznawcą reinkarnacji, żeby skorzystać z tej formy terapeutycznej. Można podejść do tych przeszłych wcieleń jako do takich symbolicznych, metaforycznych opowieści, które nasza podświadomość daje nam, żebyśmy mogli przepracować pewne kwestie. Z punktu widzenia terapii nie ma to większego znaczenia, czy będziemy wierzyć, że to przeszłe wcielenie to tak naprawdę jest nasze przeszłe wcielenie, czy też potraktujemy je zupełnie symbolicznie. Dla kogo jest terapia regresywna i kto może z niej wynieść największe korzyści? Otóż w moim odczuciu pierwszym, najważniejszym warunkiem, który trzeba spełnić, jest po prostu gotowość na zmiany. I tutaj to jest takie zjawisko dość, powiedziałabym, frustrujące dla <laughs> terapeutów, że wszyscy mówią, że chcieliby tych zmian, ale tak naprawdę niewiele z nas jest na to gotowych. Tak więc gotowość na zmiany, dlatego że tutaj w ramach tej terapii to nie jest taka terapia, na którą chodzimy przez rok albo nawet pół roku, tak? Do przepracowania jednej jakiejś kwestii, jednego jakiegoś tematu mówi się, że średnio potrzebnych jest 3 do 5 sesji. Oczywiście każdy proces uleczania, uzdrawiania jest procesem bardzo indywidualnym, ale z reguły właśnie 3 do 5 sesji rzadko z danym tematem pracuje się więcej niż 5 sesji. Najczęściej już po pierwszej, po drugiej sesji możemy zauważyć pewne konkretne zmiany w naszym życiu. Tak więc gotowość na zmiany. Drugim warunkiem jest gotowość na spotkanie z naszymi niekomfortowymi uczuciami. Wszystko to, co latami zamiataliśmy pod dywan, wypieraliśmy, z wszystkim tym trzeba będzie się spotkać. Nie ukrywam, czasami jest to nieprzyjemne, ale pamiętajcie, że nasza podświadomość nigdy nie daje nam więcej niż moglibyśmy unieść, to po pierwsze, a po drugie od tego jest terapeuta, żeby w ramach jednej sesji przepracować, zamknąć pewne tematy, które w trakcie tej sesji wyjdą na światło dzienne. I żeby doprowadzić do takiej sytuacji, że klient opuści gabinet z takim spokojem w sercu. No i wreszcie trzecia grupa osób, które bardzo często korzystają, może nawet nie tyle z terapii, co z takiego doświadczenia, to są osoby, które po prostu są zainteresowane poznaniem swojego przeszłego wcielenia. Jest to doświadczenie fascynujące i zawsze daje nam jakąś korzyść terapeutyczną, zawsze jest jakimś takim krokiem na drodze samorozwoju. To wszystko z mojej strony dzisiaj, takie podstawowe informacje. Ci z Was, którzy są zainteresowani tematem, odsyłam Was do filmu, który podlinkuję pod materiałem, do filmu pod tytułem Why Regression Therapy. To jest dokument o terapii regresywnej nakręcony przez Międzynarodowe Stowarzyszenie Terapeutów Regresywnych EARTH. Dostępne są napisy w języku polskim w moim tłumaczeniu.
Zachęcam do oglądania tego filmu. To jest właśnie ten film, który mnie zainspirował do tego, żeby pójść w tym kierunku i nie żałuję. Jest to film, który przekazuje dużo informacji o tej metodzie terapeutycznej, ale również oddaje taki bardzo specyficzny klimat związany z tą terapią. Na razie bardzo dziękuję za uwagę i do następnego razu.